It's a celebration, pop, pop, bottle. We do it big like a movie, that's the motto.
Mundo TV. <laughs> I'm so fucking crazy, but you know what? I'm not the only crazy person in Poland, and especially not in Mundo. I got my friend over here, and I'm gonna ask him some questions. Hello, what's your name?
Andrzej.
His name is Andrzej. Andrzej, you like music?
Lubi pan muzykę?
Tak, bardzo.
Bardzo.
Yeah? You like hip hop?
Rockową, rockową.
Rockową, rock music.
Oh, you like rock music. So ask him how you dance on rock.
Jak pan tańczy podczas słuchania muzyki rockowej?
A no, to jak rock jest, to jak...
Jaki jest pana ulubiony krok może? To znaczy, może pan coś nam zademonstrować? Tak dla młodzieży?
No, normalnie, no, wiadomo, nie?
Proszę bardzo.
Jak rock, nie?
A czy słucha pan może rapu troszeczkę, czy...
Nie, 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 nie.
Nie, ale spotkał się może z tą muzyką?
Tak, tak, tak.
Co pan o niej może sądzi?
Dobra jest muzyka, nic nie mam przeciwko temu.
A proszę mi powiedzieć, czy zorientował się może pan, jak tańczą raperzy może? Coś pan wie na ten temat? Widział pan?
Tak, widziałem, no normalnie.
Może pan nam zademonstrować również?
Nie no, jest.
Panie Andrzeju, bardzo prosimy, ale...
No ja wiem, jak oni robią, no.
W ten sposób.
No, o, tego, o.
Okej.
No, no.
Bo tutaj...
Test me, test me.
Czy może pan mniej więcej pokazać przed chwilą koledze tutaj, bo chciałby się nauczyć tego kroku, który pan robił.
No ja nie umiem, no bo,
Ale dobrze panu szło, panie Andrzeju.
Andrzej, proszę.
Proszę pokazać. No.
bo to jak rock, nie, o, tak o.
Okay, Andrzej, give me the five. Szówki, szufi, szufi. Ladies and gentlemen, this is Andrzej. Yeah, he's the rock master in Wrocław. Dziękuję. Siema. Siema. Mundo jest ładne. Ale dobrze? Bardzo dobrze?
Witamy ponownie Mundo TV. Słuchajcie, spotkaliśmy tutaj właśnie naszego świętego Mikołaja. Jak pan ma na imię?
Sławomir.
Panie Sławomirze, bardzo przepraszam, ale wygląda pan jak święty, także czy miał pan
Na pewno nie jestem, bo od świętości mi daleko.
bardzo charakterystyczną postacią? Czy nie jest pan mylony ze świętym Mikołajem czasami?
Czasami tak, zwłaszcza jak jest bardzo ciemno. Kiedyś prowadziłem różne zajęcia jako trener, nie?
Jako trener, rozumiem.
Tak.
A co pan trenował?
Biegi na orientację. Club Mundo number one in Wrocław.
Dziękujemy ślicznie. Pamiętajcie, moi drodzy, klub Mundo numer 1 we Wrocławiu.
<laughs> I'm Kenneth again, kurwa. <laughs> Przepraszam. I'm crazy. The most people know that. Bartek, you're crazy or normal?
I'm crazy.
You're crazy. So I can ask you crazy.
But now I'm normal.
I can ask you crazy, crazy question.
Yeah, of course.
Dobra. Okay. So, what kind of music you like?
Oh, what kind? Every kind, I think, but the most band I like is the Prodigy, of course.
You like Prodigy. Prodigy. Yeah.
Prodigy and <laughs> yeah, <laughs> yeah.
Smack that. Yeah, yes, smack that. So, but you know what?
Smack that P. <laughs>
When I hear Prodigy, how people dance on this music?
<laughs> How would I like?
Yeah, how you like? So how you do it?
Oh,
You don't want to show me? You told me you're crazy, man.
I want to have a music to hear, then I dance.
Okay, so if I hear Prodigy, I must do like this. Is that good?
Okay, if you sing Smack That, I can do that.
Smack that, I must do like this. And how you do that?
Like you. <laughs> Okay.
Like me, the same. So we can do it together. 1, 2, 3.
Okay.
I told you this guy is crazy. Mundo TV, Bartek, dziękuję kurwa, Barce, yo, yo, yo. Yes, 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 yes. Chodź, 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 chodź. Yeah, we're gonna make it here. We're gonna make it. We're gonna make it here. I only ask you your name. What's your name?
We're gonna make a deal.
Ash? Is your name is Ash?
Sorry.
So what kind of music you like?
I like hip-hop.
Hip-hop?
I like my own music because I wrote my own music.
So you're a singer?
Yes, I am a singer.
So what you sing?
I sing everything.
Masakra, Masakra, you sing every... Okay, so you can sing Polish?
Yes, I can sing Polish.
So sing, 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 let me hear your Polish accent, proszę.
Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, kochanie moje, to polany w leśnym coś schowane, coś takiego.
Okay, don't go to X Factor, bro. <laughs> This is Mundo TV with us. Next time when you come to Mundo, next time when you come to Mundo, I give you the microphone and you're gonna sing, Kochanie moje, moje, moje.
No, I can sing you something.
It's okay, sing for me.
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together where the roof right over our heads. We'll share the shelter.
Dobra, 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 dobra. It's too cold for Bob Marley, man. <laughs>
Big city life, try forget by pressure now ease up.